Cześć moje kochane nutki, właśnie zaczęłam ferie i jedziemy z moją babcią i z moim dziadkiem do Ikei. Jestem właśnie u dziadków. Samolot leci. Jedziemy jeszcze po ciocię i po Kacpra i za chwilkę właśnie ruszamy. Mój dziadek odpalił auto i zabieram was na podróż do Ikei. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Nie miałam co nagrywać, em, więc postanowiłam, że zabiorę was na bardzo emocjonującą przygodę w Ikei. Nie wiem, czy coś kupię, możliwe, bo e, właśnie zaopatruję się w rzeczy do mojego nowego pokoju i zapraszam do oglądania. Idziemy już do Ikei. Tutaj są biurka i właśnie muszę zobaczyć co do biurek, bo właśnie się bardzo zastanawiam, czy wziąć taki jakby takie cienkie biurko, bo też myślałam, żeby zrobić taki blat biurkowy, coś takiego, że wiecie, że mamy biurko i na przykład sztab szafek i to tworzy taki jeden wielki blat. Nad tym się zastanawiałam i rozmyślałam też nad um, biurkiem i żeby ta nakładka jakby na to biurko była szklana. O, coś takiego jak tutaj, zobaczcie. Żeby była szklana, taka połyskująca. W ogóle na początku to myślałam nad tym biurkiem z serii Malm, bo fajnie wygląda i jest e, duże, będzie dużo mieściło, ale z drugiej strony to biurko też jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. Takie delikatne. I do tego właśnie na dole taka szafeczka by stała. No fajnie, fajnie wygląda. Zobaczcie, jakie piękne mieszkanie. Tutaj jest taki wielki stół, kuchnia, szafka i takie lustro jest naprawdę super. Nawet tapeta jest w kaktusy, a tutaj Kacpi się buja na fotelu bujanym. Jaka sofa mega wygodna musi być. Uwaga, testujemy. O, i telewizor wielki. Oj, nawet odtwarzacz na winyle. Także zobaczcie, jakie super mieszkanie. Naprawdę bardzo mi się podoba. To wnętrze też mi się strasznie podoba. Ta sofa nie jest jakoś mega piękna, ale na przykład takie wykończenia jak napis, albo właśnie ta szafka i tutaj garderoba, taka mini garderoba. To jest naprawdę świetne, bardzo mi się podobają takie zaciszne wnętrza. Jedziemy dalej.
Tak wygląda łóżko, które najprawdopodobniej będzie stało w moim nowym pokoju. I naprawdę strasznie mi się podoba. Możecie napisać w komentarzu, kto ma takie łóżko u siebie, bo to łóżko jest dosyć popularne. I po prostu jest takie mięciutkie, rozkłada się, więc nie bójcie się, będę się wysypiała. Aczkolwiek chyba będę spała na takim małym, nie będę go rozkładała, bo ja nie potrzebuję dużego łóżka, a duże łóżko tylko zapycha przestrzeń w pokoju. I wezmę sobie karteczkę, na tej karteczce jest napisane, gdzie znaleźć to łóżko w magazynie, więc na pewno mi się przyda na przyszłość ta karteczka, jak już przyjdę kupować meble. Więc pierwsza rzecz do koszyka, co prawda nie jest to żadna dekoracja do pokoju, ale jest już w koszyku coś. Takie stoliki też mi się strasznie podobają, takie jakby koszyczki. I też y, pomyślę, czy nie będę miała takiego stolika, takiego kawowego w pokoju, ale ten, ten też jest spoko, więc będę miała trochę dylematów tutaj, <laughs> żeby kupować te meble. Tutaj są szafki, komody, które chciałabym mieć w swoim pokoju i są to komody z serii e, Malm. Chciałabym mieć takie komody właśnie, ale jeszcze nie wiem, które, bo tutaj jest dużo tych jakby modułów i zastanawiam się nad tymi. To są te z kolekcji Hemnes, czyli z tej kolekcji, co jest moje łóżko przyszłe. Kurczę, chyba sobie kupię taki, jest za dziesięć złotych, a to jest idealna podkładka właśnie na takie świeczuszki. Jesteśmy na szafach i teraz mam problem, bo nie mam pojęcia, jaką szafę wybrać. Ta mi się podobała, ale właśnie jest problem. Znaczy to jest taka dostawka, to bez tego by było, tylko te dwa skrzydła, tak wygląda. Zwykła biała i ona w środku wygląda tak, że ma te jakby ledy i jest naprawdę bardzo duża. Ma tutaj szufladki na biżuterię, więc wezmę sobie w razie czego. Tak wygląda kolejna szafa, która mi się podoba, tylko że zmieniłabym front, żeby był biały, a nie z takimi kwiatkami. I jak się otwiera, to również ma te ledy. Bardzo mi się podoba ta funkcja, że jak się otwiera szafę, to te ledy się zapalają, więc na przykład w nocy, jakbym szukała jakiej, jakiegoś ubrania, to nie miałabym problemu. Więc biorę sobie już od razu karteczkę, żebym sobie nie zapomniała. I właśnie bardzo mi się ta szafa też podoba, tylko jest problem, że nie wiem, czy to będzie pasowało do reszty mebli, bo nie chcę zmieszać też tylu kolekcji, no nie? I plusem jest, że ona się tak jakby zamyka delikatnie, nie trzaska, tylko delikatnie się przymyka. Kupuję jeszcze taką jakby doniczkę, osłonkę, no coś takiego w kształcie doniczki, ale nie będę tego używała jako doniczki, tylko jako taki stojak na moje pędzelki yy, do make-upu.
Osłonkę.
Albo, nie wiem, wykorzystam może do czegoś innego. W każdym razie jest to z tej samej serii co ta podstawka, więc będzie do siebie pasować. Jeszcze do tej podstawki szukam, do tej tacki szukam świeczek i zależy mi, aby właśnie były takie dosyć duże.
O, patrz babciu, tutaj są też te tłoczone, tylko że w innych kolorach. I właśnie na tej tatce będą naprawdę bardzo, bardzo ładnie wyglądać takie świeczki, więc chyba je weźmiemy. Zakupy się skończyły, ja przyjechałam do domu i postanowiłam, że wyjdę na dwór, ponieważ po prostu jest taka śliczna pogoda, że ja nie mogę. Od dłuższego czasu nie świeciło tak pięknie słońce i nie było tak gorąco. Gorąco, no może jeszcze nie gorąco, ale jest po prostu cieplusio. I mam nadzieję, że u Was też jest taka pogoda, em, ponieważ ja po prostu uwielbiam wiosnę i tak się cieszę, że już pierwsze promienie słońca do nas docieja, do, dociejają, docierają. Szkoła zaraz przyjdzie i wiem, że tego nie chcemy, ale niektórzy już nawet skończyli ferie. Ja mam ferie jako ostatnia, ponieważ województwo łódzkie ma ferie jako ostatni. O, ostatnie, województwo ostatnie. Nie chodzę do szkoły i od razu zobaczcie, co się dzieje z człowiekiem, jak nie chodzi do szkoły. Nie, a tak na serio, to chciałam się z wami pożegnać. No i co, kochani, jeżeli wam się podobało, to łapki w górę, jeżeli nie, to łapki w dół. Subskrybujcie, komentujcie, róbcie co chcecie. No i co, kochani, zapraszam was do kolejnego odcinka. Przepraszam, przepraszam. No i co, moje kochane nutki, zapraszam was do kolejnego odcinka. Pa, pa!